cztery kilometry. cztery minuty do celu. jeden kilometr pięćset metrów prosto. trzysta metrów.
Zwolnij, możliwy fotoradar, przenośny.
pięćset metrów.
Uwaga, policja, możliwa kontrola radarowa.
sześćset metrów.
Most, przez rzekę.
pięćset metrów.
Rzeka, Wisła.
czterysta metrów. Za czterysta metrów zjedź w prawo. Kawiarnia pięćset metrów. Restauracja pięćset metrów. Za sto metrów zjedź w prawo. dwa kilometry pięćset metrów prosto. Fotoradar. Ograniczenie prędkości siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, sześćset metrów.
Możliwy radiowóz z kamerą.
jeden kilometr. Zwolnij. Restauracja czterysta metrów. Restauracja czterysta metrów.
Fotoradar. Ograniczenie prędkości siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, sześćset metrów.
Uwaga, policja, możliwa kontrola radarowa.
sześćset metrów.
Zwolnij, możliwy fotoradar przenośny.
trzysta metrów. Zwolnij.
Niebezpieczne miejsce, zalewane po ulewie.
trzysta metrów, czterysta metrów do celu. sto metrów do celu. Jesteś u celu.